Jako prezydent Rzeczypospolitej składam dzisiaj hołd bohaterom powstania antykomunistycznego. Chcę także docenić wysiłki osób, środowisk i instytucji, które upowszechniają znajomość tego ważnego rozdziału historii najnowszej Polski. Wierzę, że ta praca buduje ducha patriotycznego Polaków i przyczynia się do zapewnienia pomyślnej, bezpiecznej przyszłości ojczyzny. Cześć i chwała bohaterom. Z wyrazami szacunku i sympatii Andrzej Duda.
Cześć i chwała bohaterom!
Zaczynamy turniej.
Cześć i chwała bohaterom polskiej ziemi, cześć! Cześć i chwała bohaterom polskiej ziemi, cześć!
W niedzielę dwunastego marca w sali sportowej drugiego Liceum Ogólnokształcącego odbyła się czwarta edycja Ogólnopolskiego Turnieju Szachowego Pamięci Żołnierzy Wyklętych. Wydarzenie, które na stałe wpisało się w kalendarz imprez sportowych pierwszej stolicy Polski, tym razem przyciągnęło do Gniezna niemalże trzystu uczestników z całego kraju i z zagranicy.
Turniej na pewno będzie historyczny, bo z jednej strony jest to największa patriotyczna impreza szachowa w Polsce, natomiast jeśli chodzi o e, gnieźnieńskie szachy, to w grudniu tego roku obchodzimy dziewięćdziesięciopięciolecie, no i można powiedzieć, że e, no w blisko stuletniej historii gnieźnieńskich szachów tak e, wielkiego turnieju nie było. Turnieju, który zgromadził na starcie no, około trzystu zawodników. Nie mam jeszcze dokładnych danych od sędziego, ale on dobija na pewno do trzystu e, e, osób, także no, jest to absolutny rekord. E, Zawodnicy, którzy tutaj przyjechali, z jednej strony legitymują się tytułami arcymistrzowskimi, mistrza międzynarodowego zarówno z Polski, jak i z Ukrainy, także jest bardzo silna obsada, e, rywalizująca o główną nagrodę w postaci dwóch i pół tysiąca złotych, co jak na warunki polskie turniejów jednodniowych to jest bardzo atrakcyjna nagroda. A z drugiej strony taką strategię przyjęliśmy, żeby każdy miłośnik królewskiej gry, który tutaj wystąpi w Gnieźnie, no nie wyjechał z pierwszej stolicy z pustą ręką, dlatego, że, dlatego też dla każdego zawodnika przygotowaliśmy oprócz bluzy i czapeczki, która była w pakiecie oczywiście startowym, również nagrody, nagrody książkowe, upominki i tak dalej. No też nagrody są w kategoriach i wiekowych, i kategoriach, jeśli chodzi o poziom gry, także tych nagród jest naprawdę bardzo, bardzo dużo.
Cześć i chwała bohaterom polskiej ziemi, cześć! Cześć i chwała bohaterom Polskiej ziemi.
Tegoroczny turniej otrzymał patronat prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej, ministra obrony narodowej oraz starosty gnieźnieńskiego, który jednocześnie ufundował puchar dla zwycięzcy zawodów. Oficjalnego otwarcia turnieju dokonał wicestarosta Jerzy Berlik, który przyznał, iż w organizację wydarzenia powiat gnieźnieński włącza się z dwóch powodów.
Pierwszy jest taki, że jest to też wymiar promocyjny dla powiatu gnieźnieńskiego, tym bardziej, że tutaj mamy uczestników z całego kraju, też spoza, spoza granicy naszego kraju i dbamy też o taką promocję naszego, naszego powiatu i to jest pierwszy aspekt. A w drugi aspekt to chodzi o ideę też, o, o pamięć o, o żołnierzach wyklętych. Nie da się ukryć, że dla nas też, dla powiatu jest ta pamięć też ważna i jeżeli są uroczystości wokół tego tematu zorganizowane, to należy też brać w tym udział.
Po odczytaniu listu od prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej Andrzeja Dudy do zgromadzonych słowo wygłosił poseł na Sejm Krzysztof Ostrowski, który także objął wydarzenie swoim patronatem.
Gdybyśmy nie mieli żołnierzy wyklętych, to musielibyśmy żyć jako Polacy z narodowym brzemieniem wstydu za tych, co za pieniądze, apanarze, kosarze, ordery przyjmowane z rąk sowieckich mordowali najlepszych Polaków. To nie są moje słowa. To jest cytat z odezwy Łupaszki. To było starcie dwóch światów, właściwie dwóch wizji światów. Świata chaosu i świata ładu. I to starcie trwa do dziś. Te, te światy nic nie łączy, a wszystko dzieli.
Cześć i chwała bohaterom polskiej ziemi, cześć. Cześć i chwała bohaterom polskiej ziemi, cześć.
Zawody, które odbywały się na dystansie dziewięciu rund, rozgrywane były w tempie dziesięciu minut. To pozwalało na obserwację zarówno szybkich, jak i dłuższych rozgrywek, które niejednokrotnie gromadziły przy stołach wielu obserwatorów. Jak można zauważyć, mimo krótkiej tradycji, turniej przez ostatnie cztery lata zdobył już pewną renomę w polskim środowisku szachowym. To sprawiło, że do Gniezna zawitali nie tylko arcymistrzowie, ale także po raz pierwszy przyjechała reprezentacja Wojska Polskiego.
Udział w czwartym ogólnopolskim turnieju pamięci żołnierzy wyklętych jest dla nas ostatnim etapem przygotowawczym przed udziałem w dwudziestych ósmych Mistrzostwach NATO w szachach w Budapeszcie. Te mistrzostwa odbędą się pod koniec marca Na Węgrzech i wpisuje nam się to doskonale w program przygotowania. Do tej pory braliśmy udział w trzech turniejach i ten turniej jest ostatnim turniejem i później już jedziemy bezpośrednio na Węgry. Szachy wpisują się w taktykę niezmiernie, że tak powiem. Jest Akademia Sztuki Wojennej, więc szachy jako sztuka przydatne są każdemu żołnierzowi i udowodniła to historia. Wielu znamienitych dowódców gra w szachy i na pewno gra w szachy bardziej pomaga niż przeszkadza w dowodzeniu lub w taktyce. Więc szachy na pewno są atrybutem, myślę, że myślenia i to dobrze, że żołnierze grają. Odbywamy Mistrzostwa Wojska Polskiego w szachach, bierze w nich udział średnio około stu osób. No myślę, że to dobrze świadczy, że w ubiegłym roku nasi żołnierze zdobyli tytuł Mistrza NATO w szachach. Po raz pierwszy w historii nasi żołnierze zdobyli ten piękny laur, co świadczy o tym, że chyba z naszą kadrą nie jest tak źle.
I szumi stary las, przyjaciel wierny druh, do snu kołysze nas, piosenką budzi nas ze snu.
Organizacja turnieju nie byłaby możliwa, gdyby nie wsparcie licznych firm, instytucji i organizacji, które zaangażowały się w zawody finansowo lub materialnie. Przygotowanie sali, posiłków, pakietów dla graczy oraz nagród to zasługa różnych osób, wobec których organizatorzy kierują słowa podziękowania.
Zawsze będziemy mówić o tych, którzy wspierali nas do tej pory, czyli o naszych lokalnych gnieźnieńskich firmach, bo właściwie ten turniej rozwinął się dzięki nim. Ale w tym roku doszło dwóch, dwóch partnerów, można powiedzieć strategicznych, którzy wsparli turniej i mam nadzieję, że będą wspierać w przyszłości, a mianowicie Fundacja Enea i P Z L Świdnik. Cieszy nas to niezmiernie. Liczę, że koncepcja odnośnie przyszłorocznych turniejów już jakaś się rysuje, dlatego że w tym roku prawie trzystu zawodników się zgłosiło i tak na dobrą sprawę więcej byłoby trudno pomieścić w sali gry. Natomiast w związku z tym, że za rok mamy taką szerszą koncepcję już, to będziemy rzecz jasna ubiegali się o wsparcie jeszcze innych instytucji. Czas pokaże, jak to wszystko będzie wyglądało.
To dla nas jogo śpiew i urok, co w nim tkwi, bo wsiąkła w leśny mech nie jedna kropla naszej krwi, nie jedna kropla naszej krwi, nie jedna kropla naszej krwi.
W tym roku imprezie towarzyszyła wystawa przygotowana przez Instytut Pamięci Narodowej, która wzbudziła spore zainteresowanie uczestników turnieju. Zanim trafiła na salę, w której odbywały się zawody, odwiedziła kilka szkół na terenie Gniezna.
W tym roku postaraliśmy się, aby y, oczywiście nagrody związane z tematyką żołnierzy wyklętych, y, to tak było zawsze, ale y, dzięki Instytutowi Pamięci Narodowej pojawiła się na sali gry wystawa Milcząc wołają, wystawa przygotowana w dwa tysiące czternastym roku po ekshumacjach dokonanych przez zespół profesora Szwagrzyka. Bardzo ciekawa wystawa, która pokazuje właściwie jedno, co dzieje się z ludźmi po zetknięciu ze stalinizmem i komunizmem. Po jednej stronie tej ściany dziewięciometrowej są sylwetki czterech osób za życia, utrwalone na ich fotografiach rodzinnych. Wspaniałe, normalne rodziny. Po drugie, ich ekshumacje i te cząstki ich ciał wykopane z ziemi, nie z grobów, ale z ziemi. Bardzo, bardzo duże wrażenie robi ta wystawa. I cieszę się, że udało nam się ją dzisiaj tutaj też pokazać i gościom, i zawodnikom.
Pada strzał nagle z brzegu polany i rozegnał wieczorną ciszę precz. Naprzód chłopcy, wróg przecież przed nami, strzelać celnie, bo proch cenna rzecz. Naprzód chłopcy, wróg przecież przed nami, strzelać celnie, bo proch cenna rzecz. Żywica z białych ran, trapionych spływa drzew. Wśród mchu zielonych plam purpurą w ziemię spływa krew. I słychać raz po raz wystrzałów groźny huk i szumi stary las, wierny przyjaciel, wierny druh.
Przygotowanie sali do zawodów, wydawanie posiłków, logistyka oraz pomoc w każdej sprawie uczestnikom turnieju to zasługa Skautów Europy. Organizacja, która od pewnego czasu działa na terenie Gniezna, bardzo chętnie zaangażowała się w przygotowanie tegorocznego wydarzenia.
Mamy w swoim jakby e, prawie to, że codzienny dobry uczynek. Tak naprawdę jest to dla nas ważne, żebyśmy pomagali też drugiemu człowiekowi, bliźniemu. E, wiara, ojczyzna, Bóg to jest nasze kluczowe hasło w harcerstwie. Stąd myślę, że właśnie ta pomoc tutaj innym i właśnie e, przez to też uświetnienie tej całej uroczystości to właśnie jest to.
Ostatecznie po rozegraniu dziewięciu rund zwycięzcą czwartego turnieju okazał się być Piotr Brodowski z klubu Biały Król z Wiszni Małej.
Drugie miejsce zajął Marcin Dziuba z Szachowego Stowarzyszenia Osób Niepełnosprawnych Zagłębie w Dąbrowie Górniczej, a trzeci był Władimir Sergijew z Ukrainy. Najlepszą kobietą okazała się być Alicja Śliwicka z U K S Toruń, a wśród zawodników L K S Chrobry Gniezno najwyżej uplasował się Jan Kujawski. Z goszczącej na zawodach reprezentacji Wojska Polskiego najlepszym był Marcin Pietruszewski. Wszyscy zwycięzcy mogli liczyć na nagrody finansowe i rzeczowe związane z tematyką żołnierzy wyklętych. Jak zapewnili organizatorzy wydarzenia, już teraz pojawiły się pomysły na przyszłoroczną piątą edycję turnieju.
Do snu kołysze nas, piosenką budzi nas ze snu. To dla nas ją śpiew i urok, co w nim tkwi, bo wsiąkła w leśny mech nie jedna kropla naszej krwi, nie jedna kropla naszej krwi, nie jedna kropla naszej krwi. Cześć i chwała bohaterom polskiej ziemi, cześć. Cześć i chwała bohaterom polskiej ziemi, cześć. Cześć i chwała bohaterom polskiej ziemi, cześć. Cześć i chwała bohaterom polskiej ziemi.